Mój narciarski y, pobyt w Masocorto, w ośrodku narciarskim Alpine Arena Senales, w Dolinie Senales, w południowym Tyrolu we Włoszech, dobiega końca. To był bardzo krótki pobyt, bo zaledwie dwudniowy. Jutro rano wracam już, co prawda jeszcze mam jeszcze spotkania, ale wyjeżdżam już z Masocorto, udaję się do Bolzano, tam mam kilka spotkań, między innymi z e, nowym przewoźnikiem, który od dziewiętnastego grudnia będzie latał bezpośrednio z Warszawy, tutaj w serce południowego Tyrolu, ze Sky Alps, co serdecznie Wam polecam do rozważenia, żeby szybko w trzy godziny dostać się z Warszawy bezpośrednio do Masocorto. Warunk-, warunki dzisiaj w skali Petardino dziesięć na dziesięć, naprawdę Wam polecam wyjazdy o tej porze roku. Prognoza na następne dni jest taka zmienna, prawdopodobnie będą nowe dostawy białego puchu. Dzisiaj na lodowcu było rzeźko, rano jak wyjechaliśmy było minus dziesięć stopni, natomiast teraz jest minus siedem, nie ma wiatru, więc w słońcu, które właśnie zaszło za grawant, jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. Pamiętajcie, żeby wybierając się w tym okresie na narty, zresztą zawsze na narty, wykupować ubezpieczenie narciarskie. Zapraszam Was serdecznie na Snow Expo, które będzie już w najbliższy weekend w Katowicach. Zapraszam Was, ponieważ między innymi przedstawiciele Alpine, Alpine Areny Senales, Doliny Val Senales oraz hotelu, apart hotelu należącego do Seppa Platzgumera będą na Snow Expo. Przyjedźcie, bo będzie rewelacyjnie, będzie można się z nimi porozmawiać, dowiedzieć się wielu rzeczy. Ja też tam będę, a będzie możliwość wygrania wyjazdu dwuosobowego, e, takiego tygodniowego ze skipasem. No to po prostu żyć nie umierać, taka nagroda, więc pamiętajcie, widzimy się na, spo-, na Snow Expo. Oprócz tego na Snow Expo będzie mój partner motoryzacyjny, czyli e, firma Subaru, będzie mój, mój też partner sprzętowy, e, czyli firma Fischer, z czego bardzo, bardzo się cieszę. Będę też ja i wielu, wielu innych dystrybutorów sprzętu narciarskiego i snowboardowego oraz wielu przedstawicieli regionów i ośrodków narciarskich. Serdecznie zapraszam do zobaczenia między innymi na stoisku Alpine Areny Senales na Snow Expo. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!